Witajcie kochani, słuchajcie, postanowiłem nagrać takiego vloga dla was specjalnie. Chciałem powiedzieć, co się stało na rajdzie, a działo się naprawdę dużo. Dlaczego skończyło się dla mnie tak, jak nie inaczej? Dlaczego nie jestem na podium? Bo wszyscy tego oczekiwali. Ja sam tego też oczekiwałem po sobie. A jak się skończyło? Tak niektórzy już wiedzą, jak niektórzy nie. No, nie skończyło się za dobrze, ale w tym filmie postaram się wam opowiedzieć troszeczkę rzeczy, tak jak wyglądało przed rajdem, co zawiodło, co nie zawiodło, co było dobre, co było złe. Teraz właśnie w tym filmie, więc jeśli jesteście zainteresowani pierwszą rundą Polskiej Ligi ATV, która odbyła się na Drawsku, to oglądajcie dalej. A ja teraz zaczynam. Więc tak. Pierwsza runda, 26 kwietnia, piękna pogoda, słonecznie, sucho, jak pieprz. Podczas rozładunku kłada niestety źle chwyciłem podporę taką jedną, no i niestety coś mi strzeliło w plecach. Niestety zaczęło mnie bardzo boleć, ledwo mogłem chodzić. Była na szczęście ze mną żona, która mi pomagała rozmasować. Na szczęście miała jeszcze odpowiednie leki, które po prostu, żeby znieczulić ten ból, zmniejszyć ten ból. Tam było ketonal, mi po prostu rozpuszczała w wodzie jeden, drugi, żeby znieczulić, było nie do zniesienia. Rozmasowywała to, no to wiadomo, to poświęciłem to też sporo czasu. No ale jak już troszeczkę przeszło, <laughs> tabletki zaczęły działać, trzeba było jeszcze dostosować jeszcze kłada, przygotować, wszystko porozstawiać, więc swoje walczyłem dalej z tym bólem. No i co? Zatankowany, postanowiłem wystartować, no i wystartowałem z ósmej pozycji. Bardzo szybko dogoniłem jednego zawodnika, potem drugiego. Bardzo dobrze szło. Miałem jeden błąd nawigacyjny, ale szybko go naprawiłem, wróciłem na trasę i mogłem jechać dalej, więc naprawdę bardzo dobrze szło. Sprzęt bardzo dobrze sobie dawał radę, nie mogłem na nic narzekać. Zrobiłem pewne dwa okrążenia, po dwóch okrążeniach byłem na trzecim miejscu. Nawet nie, przepraszam, no po pierwszym byłem na trzecim miejscu, a po drugim okrążeniu już byłem na drugim miejscu, więc wyprzedziłem praktycznie całą stawkę najlepszych zawodników w Polsce, którzy startują naprawdę na zarąbistych sprzętach i posiadają naprawdę dobre, bardzo dobre umiejętności, naprawdę dobrzy zawodnicy. No i co? Parę błędów na trasie było, raz mnie wyrzuciło z trasy i to tak konkretnie, że już modliłem się do Bozienki, naprawdę, że wyleciałem spoza trasy, to była masakra. Kilka razy frunąłem tak, że jak Superman, że tylko trzymałem się kierownicy i tylko to mnie ratowało. No, było niebezpiecznie, naprawdę było niebezpiecznie. No ale co się stało, że skoro byłem na tym drugim miejscu po dwóch okrążeniach, a robiliśmy tylko trzy okrążenia, to co się stało dalej? No, zawiodło mnie to, że niestety sprzęt, nie zdążyliśmy przetestować tego sprzętu przed samym rajdem, bo zabrakło po prostu czasu, żeby sprawdzić jego spalanie, jakie jest na 100 km, jakie wychodzi po zrobieniu mapy.
Bo została zrobiona nowa mapa, a niestety źle to przeliczyliśmy. No nie wiedzieliśmy, że aż takie będzie spalanie. No i to, co było powodem, no sprzętu nie zawiódł. Nie zawiódł, po prostu nasz brak czasu zawiódł tak naprawdę. Źle przeliczyliśmy. No i zatankowałem, myślałem, że mam jeszcze, zatankując 15 litrów, mam jeszcze na tyle zapasu jeszcze w zbiorniku, że spokojnie starczy na to jedno okrążenie starczy, bo po drugim okrążeniu dopiero się tankowałem. Zatankowałem, robiłem swoje, jechałem swoje, nie odpuszczałem w ogóle, po prostu jechałem naprawdę, zobaczycie to na filmach, bo będą filmy z tego. Jechałem na pełnym gwizdku jak mogłem, walczyłem z sobą, ciałem, z plecami, z bólem, naprawdę dałem z siebie wszystko, wszystko co mogłem, bo naprawdę ból pleców, który miałem, to mi towarzyszył cały czas i to niestety troszeczkę odciągało też głowę, więc też na trasie nieraz wbiłem się w takie kolejny albo w takie doły, że po prostu masakra i to jeszcze zwiększało następny ból. No i co, dolałem te paliwo, pojechałem dalej, no i co, niestety skończyło się tak, że chyba, dokładnie chyba 3 albo 4 km przed metą quad zdech, nie wiedziałem, co jest grane, myślałem, że zrywka mi się odpięła, walczę ze zrywką, coś, coś, a nagle mówię, no sprawdzę, odkręcam korek, a tam echo. Dosłownie, krzyknąłem i było echo. Niestety zabrakło paliwa i dosłownie niewiele, bardzo niewiele, tam chyba dosłownie 2 litry bym miał, to bym tam dojechał. Dosłownie 2 litrów paliwa zabrakło, żeby dojechać do mety. Jak się znalazłem na mecie, akurat blisko byli ekipa chłopaków na krosach, którzy mi po prostu pomogli. Wzięli, podjechali na bazę, bo to było bardzo blisko na tych krosach. Przywieźli tam po prostu mi paliwo, <laughs> ale co się okazało? Ktoś, kto po prostu tam na bazie nalewał, to nalał nie z tego baniaka, co trzeba. No i wlali, zatankowali zamiast paliwa to wodę. <laughs> Więc po prostu następny pech. To był następny pech, więc tutaj wlewamy, mówię, coś jest nie tak, sprawdzamy, no śmierdzi, no bo bańka była po paliwie, ale okazało się, że w środku była woda. Wzięliśmy po prostu na piasek, próbowaliśmy podpalić, nie dało się podpalić. Więc co, no jest dobrze, że dużo tego nie wlałem. Więc chłopaki spuścili ze swoich krosów, spuścili dla mnie po prostu paliwo, przelaliśmy do bańki i ile się dało, po prostu wlaliśmy, żeby rozpuścić tą wodę, żeby troszeczkę to rozrzedzić i żebym mógł dojechać po prostu do bazy. No i wjeżdżając do bazy, no od razu powiedziałem, że też, że miałem dolewane paliwo na trasie, że mi tutaj chłopacy pomogli. No i z automatu te kółko zostało mi ściągnięte, więc nie zostało mi zaliczone te kółko, więc zostały mi tylko zaliczone 2 okrążenia. Więc z automatu w tym momencie spadłem daleko w dół. No ale to też czas, który też był na to, nawet gdybym tego nie powiedział, a uważam, że należy grać fair, trzeba mówić takie rzeczy, no bo tak to jest fair play po prostu. Jeżeli coś się zrobiło, coś co nie było regulaminu, to trzeba to zgłaszać.
Więc to zgłosiłem. No i mówię, no gdybym tego nie zgłosił, to i tak pewnie bym był pewnie około, bo w tym czasie co to wszystko się działo, no to bym był pewnie, nie wiem, chyba szósty, więc nie zależało mi na tym, zależało mi po prostu na tym, żeby być po prostu fair w stosunku do innych. I co, no zjechałem, powiedziałem od razu organizacji Dzikiego akurat spotkałem, powiedziałem, że pomogli mi tutaj chłopacy, dolewaliśmy na trasie paliwo, bo mi zabrakło i okej, no i tutaj trzeba przyjąć na klatę. No błędy takie, no niestety brak czasu to powoduje. Jeśli chodzi o sam rajd, jest to rajd bardzo trudny, bardzo trudny. Z tego co wiem, ponad 35 quadów nie ukończyło, ponieważ miały uszkodzenia typu porwane wahacze, paski, rolki i tyle. Rolki to po prostu przy dużych prędkościach, tam jest bardzo specyficzne to też miejsce. W niektórych miejscach jest bardzo grząski piasek, a w niektórych miejscach przy właśnie tych długich, prostych jest jakby tak jak glina zbita i do góry macie tylko delikatny szuterek i jak lecicie 120, to quad zaczyna wam myszkować. Jak zaczyna wam myszkować, nie dodacie gazu odpowiednio, czyli po prostu żeby was wyciągnął i tylko odpuścicie gaz, no to zaczyna go lewo, prawo, lewo, prawo i przerzuca quada. No i to wtedy jest koniec, tak? Więc dlatego trzeba mieć bardzo dobrze głowę ustawioną na to, że jeżeli coś się dzieje, no to musicie wcisnąć jeszcze bardziej gaz i to jest mega ważne. No było, trochę wypadków było, ale to są rajdy niestety, no warunki, które były, bardzo duży kurz, no było trudne. Choćby mój kolega też z Iguany, Andrzej, jechał w kurzu, próbował dogonić kolegę, no i co, no i niestety w tym kurzu nie widział, że było taki wielki, że był wielki dół, wbił się, zrolował quada, urwał, porywał wahacze, uszkodził quada, no niestety też nie był w stanie, a też bardzo dobrze mu szło. Następnie moi znajomy, choćby Kubańczyk, zerwany pasek i no tak naprawdę tego jest dużo osób, tak naprawdę uszkodziło sprzęty, jeden, drugi czy piąty, rolki, no trudny, trudny rajd, trudny rajd, jeszcze raz trudny rajd. No co, no teraz za 2 tygodnie mamy Chojnów, na Chojnów trzeba się przygotować. No teraz na pewno już będziemy wszystko <laughs> wiedzieć więcej. Sprzęt nie zawiódł. Jeśli chodzi o sprzęt, naprawdę, jeśli chodzi o tą cewkę, może ludzie się ze mnie śmieją i tak dalej, możecie się śmiać, robić co chcecie, ale zobaczcie sobie po wynikach i po czasach. Ja robiłem czasy jak najlepsi zawodnicy w Polsce na Polarisach. Co? Chcecie powiedzieć, że co? Że CF-ka jest gorsza? Nie, kochani. Zobaczcie, że tą CF-ką ja mogę doganiać i bawić się, i gonić, i rywalizować z Polarisami. Tak samo Polarisami, Can-Amami. Spójrzcie choćby na filmik, jak wyprzedzam w wodzie po prostu. Ten sprzęt naprawdę ma ogromny potencjał naprawdę do dobrej, bezpiecznej i bezawaryjnej jazdy. Ja pasek mam oryginał. Cały czas jeżdżę na oryginale. Więc ja naprawdę, ja nie mogę narzekać, broń Boże, na ten pojazd, bo ja dojechałem do mety, dojechałem bez paliwa, bo dotankowałem, ale ukończyłem ten rajd w całości, nie uszkadzając sprzętu. A naprawdę W sumie miałem kilka sytuacji, że naprawdę byłem pewny, że ten quad już nie ma kół. Wbiłem się parę razy tak mocno w doły. Będzie na pewno na nagraniach, bo mam parę nagrań, w ogóle mam bardzo ciekawe nagrania, bo zakupiłem kamerę 360 i będą, moim zdaniem, mogą być fajne, ciekawe ujęcia na tej kamerze, więc będę to obrabiał, więc to chwilę zajmie. Oczywiście kamerę na kasku też miałem, więc będziecie mieli sporo właśnie nagrań z mojej jazdy. I ocencie sami, jak mi szło, jak jechałem, czy szybko, czy wolno, czy bylibyście lepsi, czy szybciej byście pojechali jakimś innym sprzętem. Dajcie znać w komentarzach, bo jestem mega ciekawy, jak wam szło. Ja chyba te okrążenie drugie zrobiłem w 56 minut. To jest naprawdę dobry czas, naprawdę rewelacyjny czas. Szybciej, czy bym był w stanie jechać? Nie wiem, może gdyby mnie nie bolały plecy, może szybciej? Chyba nie. Ja miałem taki poziom adrenaliny, że ból bólem, ale głowa pracowała, bo robiła swoje, więc nie wiem, czy szybciej bym był w stanie jechać. Ja robiłem naprawdę, robiłem po prostu to, co należy do dobrego kierowcy, czyli skupienie na drodze i nieważne, czy masz rękę połamaną, tak jakby choćby kolega, kurde, z Bieszczadach, wicemistrz Polski albo nawet mistrz Polski, też tak potrafił jechać z złamaną ręką i też ukończyć rajd. Więc ja tak samo wiem, że jeżeli chcesz się być dobrym, to nieważne, czy masz nogę połamaną, czy co, wsiadasz, odpalasz po prostu i ciśniesz do końca po prostu, póki możesz trzymać ten palec na manetce gazu, to jedziesz i ciśniesz do końca po prostu. I tak po prostu trzeba postępować. No co, ja już nie będę wam teraz dłużej, więcej przedłużał. Wiecie, co jak wyglądało, co się wydarzyło, a ja po prostu w tym momencie, no co, zabieram się powoli za obróbkę materiału wideo z tego, co mam, z jednej kamery, z drugiej. Muszę też się nauczyć tej drugiej kamery, więc chwilę to może też zająć. Więc czekajcie na następne materiały, jakie będę wrzucał na kanał. I zapraszam przede wszystkim was wszystkich na Instagrama. Na Instagramie Łukasz Kowalski, Łukasz.Kowalski podkreślnik CFMoto. Zapraszam Was tam jak najbardziej, bo tam zobaczycie wiele fajnych, ciekawych materiałów, które po prostu nie zobaczycie tutaj na YouTubie. Więc naprawdę tam dużo się dzieje. Dużo się dzieje. Ja Wam tutaj wrzucam. Cyk, tutaj, tu, tu, tu. Tak dokładnie jestem do Instagrama. Więc zapraszam Was na Instagrama. Tam naprawdę sami zobaczycie, że materiałów, których tutaj nie widzicie, to warto oglądać i obserwować właśnie tam. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się. Cześć.